Nadszedł czas, gwiazdkowa noc. Igor będzie rozdawał śmieci, chyba że go powstrzymamy. Musimy się sprężyć, bo nie uśniemy. No, a ja lubię spać. Żebyście mnie przyjęli do gangu, wymyśliłem plan. Dawaj, Igor. A więc ukradnę wszystkim prezenty i dam im za to śmieci. Ale najlepsza jest ostatnia faza planu. Jakiś wielki wybuch? Nie, coś znacznie lepszego. No to mów co? Rytuał. Pokażesz? No dobrze. Zaczynajmy. Igor wygrał, Igor jest najlepszy. Igor wygrał, Igor jest najlepszy. Yeah! Lepiej już się szykuj, zapada noc. Dobrze, już się szykuję. Chodźmy. Szybko, zaraz Igor wyruszy. Stój, Igor! A, namierzyliście mnie! Masz los. Wiemy o wszystkim, Igor. Naskarżymy policji. I was wszystkich zamkną. A dlaczego nas? To nie jest nasz plan. Bo wy to lwy. Niezły ryb, kradnę wam go. Igor wygrał, Igor jest najlepszy. Igor wygrał, Igor jest najlepszy. Yeah! Nie zepsujesz gwiazdki. No dobrze. Nie zepsuję. Ale kiedyś zepsuję. Chodźcie, pogadamy. Trochę się boję, ale okej. Osobiście to ja kocham gwiazdkę. I nie chcę jej niszczyć. Uratuję święta. Wow! Igor ratuje święta! Wracajcie, już noc. No dobrze, tylko nas nie oszukuj. Przecież ty to jesteś Igor. Auć. No, Igor musiał mnie popchnąć. A, taki Igorowy żarcik. Igor wygrał, Igor jest najlepszy. Igor wygrał, Igor jest najlepszy. Yeah! Igor ratuje święta! Wracajcie już do łóżek, ja muszę lecieć. Prezenty! Możemy zaufać Igorowi, przecież to Igor. No, zbyt głupi jest na oszusta, więc można mu zaufać. Wracamy. Już czas, godzina 21, czas spać. Tak, złol uratuje gwiazdkę. Pierwsze słyszę.
Może Igor jest zły zewnętrznie, ale wierzę, że w głębi serca jest w nim dobro. Pięknie. No, ale to jest Igor. Nieważne, czy to Igor, czy Staś, czy Jaś. Ważne, że spędzimy tę gwiazdkę razem. Przynajmniej będziemy miały dwie gwiazdki w ciągu roku. No, ta u nas w Polsce i ta w Himalajach. Nieźle. Szkoda tylko, że nie ma choinki. Choinki. Ho, ho, ho! Wesołych świąt! Ciąg dalszy nastąpi.